8 lat temu, jako 45-letni facet, przeżyłem największy shift, największą transformację swojego życia. Wtedy poznałem młodszego od siebie 13 lat innego faceta i zakochaliśmy się w sobie. Po roku był ślub, a po 4 miesiącach po ślubie uciekł ode mnie, zostawił mnie. Ale po kolei. Poznajmy się. Nazywam się Tomek Lambret i jestem animatorem radosnego życia. Od kiedy pamiętam, już jako dziecko uwielbiałem kreować, robiłem teatrzyki, występy, kabarety, sztuczki magiczne. Później jako nastolatek zaangażowałem się w harcerstwie, prowadziłem drużyny zuchowe. Cały czas kreatywność, praca z ludźmi. Liceum, szkoła średnia trochę zabiła tą moją pasję. Nie wybierano mnie do występów, teatrów ze względu na to, że miałem wadę wymowy. Z tą wadą wymowy już sobie poradziłem, przeskoczyłem to i co tu robić w małym mieście w Polsce po ukończeniu liceum? Poszedłem na studia, które rezonowały z moją chęcią kreowania, robienia czegoś, pracy z ludźmi, tworzenia. Więc poszedłem na studia animacji społecznej, animacji społeczno-kulturalnej, tak się to nazywało. W czasie studiów również uczyłem się angielskiego i opcją było, że będę nauczycielem języka angielskiego. W końcu jako 25-letni chłopak wyjechałem do Londynu. Nie tylko po to, aby szlifować angielski, ale również po to, aby czuć się wolnym. Nie mogłem się odnaleźć jako młody chłopak gej w Polsce wtedy. Tak mi się w tym Londynie, słuchajcie, spodobało, że zostałem tam 25 lat. Dlatego tutaj jest dobry moment, żeby przeprosić za moje potyczki językowe i błędy. I co dalej? I już w czasie studiów, jeszcze przed wyjazdem do Londynu, zaogniła się we mnie moja największa pasja, zresztą wciąż związana z kreowaniem i wyrażaniem siebie przez autentyczność, a mianowicie fascynowała i do tej pory fascynuje mnie nasza potęga jako ludzi, potęga naszego umysłu, potęga naszej świadomości.
I wtedy zapisałem się na kurs Silvy, jak wykorzystywać potęgę naszego umysłu metodą Silvy. Skończyłem dwa etapy tego kursu i praktykowałem to w życiu codziennym oczywiście. I wtedy to był 1997, przeczytałem chyba wszystkie książki, które były na półce w bibliotece, w księgarni z nazwą Rozwój Osobisty. W Londynie, w Anglii różne zawody się przytrafiały, ale moja pasja była wciąż ta sama. Dalej rozwój osobisty, dalej potęga naszego umysłu, potęga podświadomości. Jakoś znajdowały mnie następne książki, następni, że tak powiem, liderzy. Czytałem Deepaka Chopra, Tony Robbins, no i praktykowałem, a było gdzie praktykować, bo moje życie toczyło się dosyć szybko i następowały duże zmiany, różne prace, przeprowadzki. Był to dosyć intensywny etap mojego życia, że tak powiem, młodzieńczego. <laughs> No i słuchajcie, jak już wspomniałem na początku tego mojego filmu, 8 lat temu przeżyłem totalny shift, totalną transformację. Dziś mogę powiedzieć nawet śmiało, że narodziłem się na nowo jakby. Oczywiście, jak to bywa często, wszechświat po prostu popchnął mnie do tego, do przodu i do góry przez to zdarzenie. A mianowicie wtedy, jak miałem 45 lat, wyszedłem, odważyłem się, słuchajcie, wyjść z długiego związku, bo prawie 17-letniego związku, który był dla mnie emocjonalnie wykańczający. Zrobiłem ten krok i no, po prostu otworzył się przede mną jakby świat na nowo. Poznałem tego chłopaka, 13 lat młodszego ode mnie, który był w podobnej sytuacji i zaogniliśmy, po prostu było wspaniale przez rok, później był ślub, a 4 miesiące po ślubie, i był to dzień przed Wigilią Bożego Narodzenia, uciekł ode mnie, zostawił mnie. Słuchajcie, był to, teraz mówię, był to totalny gołębi puch, jak śpiewała Małgorzata Ostrowska. <laughs> Gdybym zobaczył taki film, to umarłbym ze śmiechu. Wtedy nie było to takie śmieszne ani zabawne, Co było? Był to szok, był to kompletny szok, był to wstyd, ja się wstydziłem, wstydziłem się, nie wiem teraz już za co, po prostu jedyne co czułem to wielki, wielki szok i wstyd, no i czułem się jak idiota, kompletny idiota. Ale w tym samym czasie, słuchajcie, czułem tak głęboko we mnie totalny spokój. Jakby równolegle z tymi uczuciami szoku, wstydu, debilstwa, czułem kompletny spokój. Czułem jakby to był film. Jakby to był film, słuchajcie, jakby to był film, że ja jestem tutaj, a to się dzieje obok. Czułem jak w ten wieczór, słuchajcie, siedziałem w tym szoku i w tym spokoju na kanapie chyba przez 2 godziny i ten spokój mnie coraz bardziej ogarnął. Coraz bardziej czułem się, że ja jestem obok, a to jest tylko jakaś sytuacja, którą oglądam, która się dzieje. I w tym spokoju nagle dostałem taki impuls i po prostu wstałem z tej sofy, podszedłem do półki, gdzie były książki i wziąłem książkę pierwszą, słuchajcie, która leżała tam już od jakiegoś czasu. I była to książka Power of Now, Eckharta Tolle, czyli Potęga Teraźniejszości. I zacząłem czytać. I słuchajcie, czytam, czytam, czytam. I zaczęło to ze mną kompletnie rezonować i z każdą stroną zaczęło to po prostu nadawać sens temu, co się stało, temu całemu mojemu dotychczasowemu życiu, wszystkim zdarzeniom. Zaczęło to nadawać jakiś inny wymiar. Jest mi to bardzo trudno nazwać, bo nie znam takich słów tego, nie znam takiego uczucia, jakie wtedy czułem, bo nigdy nie czułem takiego głębokiego spokoju. Dziś wiem, że nastąpił wtedy właśnie we mnie ten shift, ta zmiana, że coś się podniosło, coś się odblokowało, dostałem jakieś połączenie i wtedy nastąpił shift i od tego momentu moje życie było inne. Przez następne 2 lata wybrałem świadomą samotność i studiowałem. Studiowałem Eckharta Tolle, studiowałem innych liderów, praktykowałem życie w teraźniejszości. W moim codziennym takim życiu po prostu brałem praktykę za praktyką, którą polecano, by jak najczęściej być świadomym obecnego momentu.
I mówiłem życiu tak, mówiłem wszystkiemu, co się dzieje tak. Nawet tym chwilom takiego załamania, kiedy wszystko do mnie wracało, co się wydarzyło. Nawet kiedyś poszedłem, słuchajcie, do <laughs> lekarza rodzinnego i mówię, czy to za karę, czy to jakaś kara? Słuchajcie, myślałem, że mnie pokarało. Dziś wiem, że wszechświat tak działa po prostu, że takie momenty to nie jest kara, tylko to jest transformacja. To jest po prostu to popchnięcie wszechświata do nowego, nieznanego, ale to nowe, nieznane z czasem jest piękniejsze, bo jest po prostu pełniejsze. To jest życie od wewnątrz na zewnątrz raczej niż z zewnątrz do wewnątrz. I podczas praktykowania, słuchajcie, tego życia w teraz, no działy się w moim życiu cuda, o których chcę opowiadać na moim kanale. Świadome manifestacje, słuchajcie, synchronizacje nie z tej ziemi. Po prostu zaczęło to odzwierciedlać się w moim życiu zewnętrznym. I co mnie zastanowiło również, że w sumie to wydarzenie, z którego teraz dzisiaj się śmieję, jestem za nie bardzo wdzięczny, kiedy on mnie zostawił 4 miesiące po ślubie, w porównaniu z innymi wydarzeniami, które już się wcześniej wydarzyły w moim życiu, to nie było w sumie nic takiego, bo przeszedłem ciężkie chwile, porównując z tą chwilą. Przeszedłem właśnie bycie gejem jako młody chłopak i niemożność życia tak jak chcę w małym mieście w Polsce i wyjazd do Anglii. Uciekłem się, ukrywałem się w małżeństwie, zostawiłem moją żonę, mamy dziecko, więc rozłąka z dzieckiem, tak. Moi rodzice odeszli z tego świata w dosyć młodym wieku, więc w sumie trochę taka samotność, nie mam małżeństwa. Również w Anglii przeszedłem chorobę rakową, limfomę. Także porównując, aby ktoś usłyszał, wiesz co, ty się tu użalasz nad, że cię facet zostawił, a ktoś raka przyszedł, więc To zdarzenie nie było aż tak w porównaniu z innymi zdarzeniami tragiczne, ale dzisiaj wiem, że to zdarzenie było mi potrzebne, by przeżyć ten shift. I słuchajcie, ta książka, którą wtedy sięgnąłem, która, jak mówię, uratowała mi życie, czy przywróciła mnie do życia mojego wewnętrznego, była prezentem od tego męża uciekiniera. Słuchajcie, nasze pierwsze Christmas, nasze pierwsze Boże Narodzenie to był prezent pod choinkę, więc on był w moim życiu po to, żeby zadać mi ten ból, żebym przeżył shift, ale od razu przyniósł mi rozwiązanie, więc wszechświat tak działa, że czasami pierwsze rozwiązanie, a później się dzieje to, co do tego rozwiązania prowadzi. Chciałem się z tym z wami podzielić, abyśmy się poznali i zaprosić jednocześnie właśnie do tej podróży na kanale YouTube. Co chcę tutaj robić? Chcę się dzielić moimi świadectwami, chcę się dzielić, jak mi pomaga wykorzystywanie w praktyce naszej potęgi świadomości, naszej potęgi bycia i życia w teraz i mówienie tak temu, co jest, co już i tak się nie zmieni, bo to jest. Mam dużo fajnych przykładów. Myślę, że znajdą się osoby, które rezonują ze mną i będą chętne mnie wesprzeć w tej podróży i zasubskrybować mój kanał, podzielić się. Moją pasją, jak już wspomniałem, jest wykorzystywanie tej potęgi naszego umysłu, naszej świadomości, ale również uwielbiam pomagać innym. Najbardziej w każdej pracy, w każdym okresie mojego życia cieszyło mnie, jeżeli ktoś ze mną mógł wzrosnąć, bo przez to sobie pomagam. Ja dzisiaj wiem, że to jest wołanie mojej duszy, to jest droga mojej duszy i przez to ja wzrastam, moja dusza wzrasta. I do tej pory, kiedy znalazły się osoby, którym pomogłem, mam wspaniałe komentarze, że nawet jedna mała rzecz, jedno zdanie, jedna rada tak ich zainspirowała, że praktykują to do dnia dzisiejszego i dziękuję mi. Po prostu przez to ja wzrosłem. Wzrosłem przede wszystkim do tej decyzji, że na resztę mojego życia wybieram właśnie bycie animatorem radosnego życia i pomaganie innym. Pomaganie znaleźć tą radość, codzienną radość w sobie, nawet w sytuacjach, które z zewnątrz nie są radosne, tak? Będziemy je przechodzić, każdy je przechodzi, takie sytuacje.
Ale jeżeli one się już zdarzają, to warto przez nie przejść świadomie, bo wtedy wzrastamy. I jestem tutaj po to, żeby pomagać, żeby wesprzeć, żeby podnieść na duchu. Razem podnosimy się na duchu. Także jeżeli ze mną rezonujesz, zapraszam do oglądania moich filmów i do interakcji. Podnośmy się razem na duchu. Na dzisiaj dziękuję. Następny film wkrótce. Myślę, że nagram następny film o miłości, bo to, co robię, robię przede wszystkim z miłości, z pasji, ale miłość jest moją siłą napędową, szczególnie od tych zdarzeń, które przeszedłem 8 lat temu. Na dzisiaj dziękuję. Jeszcze raz nazywam się Tomek Lambret i jestem animatorem Radosnego Życia. Do zobaczenia w następnym filmiku.